Cześć wszystkim, Piotrek z tej strony. W dzisiejszym odcinku zagramy w, w Upiora w Operze. Jest to bardzo ciekawa gra dwuosobowa, gdzie jedna osoba będzie wcielała się w tytułowego upiora i będzie straszyć właśnie w tej operze, którą wam za chwilę pokażę. Druga osoba z kolei w detektywa. Upiór wygrywa, jeżeli śpiewaczka, którą widzicie na, na okładce, będzie tak przerażona, że postanawia rzucić tą pracę, przenieść się do innego miasta i tam swoją, kontynuować swoją karierę. Z kolei detektyw wygrywa, jeżeli uda mu się dowiedzieć, kim właśnie jest ten upiór, ten, ten przestępca. Gra wygląda w sposób następujący. Rozkłada się w ten sposób, że mamy planszę opery i jedyne co robimy, to bierzemy tutaj karty, to znaczy znaczniki naszych postaci, rozkładamy je w, w salach w operze na, naokoło w tych, tych właśnie zewnętrznych i losowo, więc każda gra będzie in, inna. Jedyną rzeczą zmienną, to znaczy, o której musimy pamiętać, jest to, że tam, gdzie jest niebieski znacznik tej naszej bohaterki, te, tej oskarżonej o bycie upiorem, kładziemy znacznik zamknięcia, czyli tutaj te przejście jest zamknięte do czasu, aż ona użyje swojej umiejętności. Z kolei tam, gdzie mamy szary znacznik, zawsze pojawia się znacznik ciemności, który też będzie przesuwany w trakcie gry. Fajne jest w tej grze, że możemy ustawić sobie poziom trudności, że dopóki ten znacznik śpiewaczki nie dotrze do ostatniego pola, dopóty jeszcze będzie się to toczyć gra. Oczywiście upiór wygrywa, kiedy śpiewaczka postanawia odwołać swoje przedstawienie i w ogóle odejść, odejść z tytułowej opery. No a wiadomo, że detektyw wygrywa, kiedy uda mu się wszystkie te postacie uniewinnić, po to, żeby została jedna osoba, która jest tym upiorem, która miała jakiś interes w tym, żeby śpiewaczka odeszła. Tutaj mamy bardzo fajną ściągawkę, żeby zobaczyć, jak przebiega rozgrywka. Zaczynamy na czerwonej stronie, czyli, czyli to jest strona tego naszego detektywa i widzimy, że zawsze na początku gry ciągniemy takie cztery, cztery karty postaci. Patrzymy, jakie postacie będą dostępne w tej rundzie. Jest tutaj brązowa postać, czarna, różowa i kto jeszcze? I szara. Każda z tych postaci ma unikalne umiejętności. Jeżeli ktoś grał na, na przykład w mister Jacka, kojarzy mniej więcej tą mechanikę, że bierzemy postać, ruszamy się nią i dodatkowo zazwyczaj mamy jeszcze jakąś umiejętność specjalną. I to będzie przebiegać tak, że detektyw będzie wybierał jedną postać, następnie upiór będzie dwie postacie wybierał i następnie detektyw znowu jedną, a później będziemy zmieniać kolejność i będzie upiór jedną wybierał, detektyw dwie i znowu upiór jedną. Także dosyć, dosyć to łatwo zapamiętać.
Tutaj mamy talię alibi, gdzie będziemy widzieć, kto jest taki naszym przestępcą. Ja wam nie pokażę tego. Okej. Ja już wiem, kto, kto, kto jest upiorem z tych naszych postaci, które tu występują. No i grę zaczyna detektyw. Czyli on wybiera jedną z postaci dostępnych i używa jej umiejętności. Dajmy na to, że jako pierwszą osobę, którą użyjemy, hmm, będzie tutaj <laughs> na przykład nasza tutaj e, dama, <laughs> która jest e, na tyle atrakcyjna, że jej umiejętnością specjalną jest to, że e, po ruchu może wszystkie postacie z sąsiadujących pokoi przywołać do siebie, czyli po prostu wszyscy tak wzdychają do niej, że, że może ich przywoływać. E, Więc to będzie wykorzystana karta i ruszamy się. Najpierw robimy ruch, a później przyciągamy naszych, na, nasze osoby. Dajmy na to, ona się rusza tutaj. Możemy się ruszać tylko żółtymi przejściami. Te różowe z kolei są tylko przeznaczone dla tej naszej różowej, tutaj, która jest pracownicą naszej opery i zna wszystkie tajne przejścia. I teraz używamy czarną tą umiejętność, że wszyscy przychodzą do niej. Ona może wybrać, kto, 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 kto się tam pojawia. Czyli tak kończy naszą rundę. I co istotne, jeżeli upiór, czy jedna z tych osób będzie sama w pokoju, albo w pokoju, który jest ciemny, może straszyć. I oznacza to, że znacznik naszej śpiewaczki będzie ruszał się o jedno pole za to, że ona jest przerażona, bo coś się wydarzyło, nie wiem, spadł żyrandol, nie wiem, jakieś dziwne dźwięki są w operze, różne takie, takie straszne rzeczy. I dodatkowo o jedno pole za każdą osobę, która jeszcze została do sprawdzenia, że może być upiorem, bo ona mimo, że nasze dochodzenie idzie, idzie do przodu, ale i tak ona jest przerażona, więc zawsze tyle pól, ile osób zostało, tyle będziemy przesuwać. I to była e, część detektywa, czyli on na razie chciał skupić w jednym miejscu kilka osób. A teraz się rusza dwa razy upiór. E, upiór się rusza w ten sposób, że e, dajmy na to przesunie szarą postać e, do pokoju na przykład tutaj. Jako obowiązek ma e, stworzyć tutaj warunki, żeby było ciemno w pomieszczeniu. Więc dajmy na to, że dajmy na to, że przesunie ten znacznik. Hmm, upiorowi zależy, żeby, żeby było ciemno tam, gdzie, gdzie jest e, upiór, e, czyli właśnie ta jego ukryta postać, ale z drugiej strony nie może to być zbyt oczywiste. Więc dajmy na to na razie przełożę tutaj. Po to, żeby w razie czego te dwie postacie były nadal, nadal e, mogły być winne, tak? Za drugą akcję upiora wybiera brązową postać, która, dajmy na to, przesunie się tutaj.
I teraz jest pora na detektywa. Jedna postać mu została, więc wybiera właśnie ją. Niestety ona tu nie może wybrać swojej akcji specjalnej, bo nie ma połączonego pokoju swoim tunelem, więc dajmy na to, że przychodzi... Hmm, dajmy na to tutaj. Tylko po to, żeby zawęzić podejrzanych, bo jeżeli by się okazało, że upiór będzie straszył na koniec rundy, jeżeli byłaby tutaj, to tak naprawdę by wszyscy mogli być dalej winni, ale jeżeli oni będą razem, wtedy no, nie będzie to zachodziło. I teraz tak, teraz jest faza, kiedy upiór mówi, czy może straszyć, czy nie. Tak jak mówiłem wam, jeżeli osoba jest sama w pokoju, może straszyć. Jeżeli ma kompana, to, to nie, bo, bo ta druga osoba by go nakryła i by się wszystko wydało. Upiór w tym momencie mówi, że może straszyć. Więc automatycznie możemy uniewinnić te dwie postaci, ponieważ oni się nawzajem pilnowali i, i żaden z nich nie może być upiorem. Możemy też uniewinnić te dwie osoby, ponieważ one też nie mogą być upiorem. I teraz tak. Upiór mówi, że straszy, więc przesuwamy znacznik o jeden w stronę wyjścia z opery. Jak również za każdą osobę, która pozostała winna. Czyli jeden, dwa, trzy, cztery, czyli jeszcze cztery przesuwamy. jeden, dwa, trzy, cztery. Ok. I teraz tak, te karty zbieramy, jako że są wykorzystane. I e, rozkładamy kolejne cztery. W zasadzie wam nie powiedziałem, co robią te wszystkie postacie. E, ta widzieliście, że przenosiła tutaj ciemność do innego pokoju. Przeniosłem ten znacznik. Ona się porusza w, e, przez e, tajne przejścia. Ona widzieliście, że przywołuje do siebie, a ten brązowy znacznik, ten, ten nasz pan ma taką umiejętność, że może wziąć jedną postać ze sobą i z nią razem i na przykład w dowolnym momencie zostawić. Bo nie powiedziałem wam, że zasada ruchu jest taka, że maksymalnie możemy w, do sąsiednich pokoi przesuwać się o tyle pól, ile mamy w danym pomieszczeniu. To jest podobne na przykład do Tezeusza, gdzie mamy właśnie tą mechanikę Mankali. A teraz zobaczymy, jakie postacie teraz. Tu żadnych niespodzianek nie ma, bo wszystkie osiem postaci wychodzi w dwóch rundach. I odwracamy to, bo jest faza upiora, czyli teraz upiór pociągnął cztery kafle i pierwszy zaczyna, ma swoją pierwszą akcję. Dajmy na to, że on, jakie ma w ogóle dostępne opcje. To jest bardzo dobra postać, bo on się rusza jedno pole i może pociągnąć kartę alibi, czyli z tego stosu możemy trafić kartę, gdzie widzimy, kto jest niewinny i to jest bardzo dobra opcja. Może ewentualnie być tym białym, który jest de facto odwrotnością czarnej, czyli o, do niego jak, się, jak są postacie w jego pokoju, on może je wygonić do, do innych, bo jest taki nieprzyjemny. Fioletowy może zamienić się, zamiast ruchu, może zamienić się z dowolną postacią w operze, a niebieska, jak się pewnie domyślacie, może przenosić ten znacznik zamknięcia, zamykać pokoje, bo ona ma wszystkie klucze do pomieszczeń w operze. Więc upiór, tak dla swojego bezpieczeństwa, może na razie wybierze czerwonego, po to, żeby tutaj jakieś alibi się nie trafiło detektywowi. Więc ciągnie jedno alibi. No i widzi, że jest... Nie, nie, nie musi tego pokazywać detektywowi. Widzi, że ona jest niewinna, ale detektyw tego nie wie. Więc kładzie tutaj, wyrzuca to z gry. Więc w sumie całkiem dobrze to wybrał. A teraz detektyw ma dwa ruchy. Detektyw ma dwa ruchy. I jakby tu wyeliminować kolejnych podejrzanych? Dajmy na to, że pójdzie do salki. Hmm. To przesunięcie mogę tego zamknięcia, jak widzicie, mogę wykonywać przed albo po ruchu. Także na razie przed ruchem on przestawi to zamknięcie, dajmy na to tutaj i ruszy się nią raz i dwa. Dajmy na to, że dwa ruchy, bo mogła się tak ruszyć o dwa, bo tutaj dwie postaci się znajdowały. Także wykorzystana jest ta. I jako drugi ruch detektywa może wybrać właśnie albo białego, albo fioletowego. Dajmy na to, że jeżeli ruszy się tutaj białym, to będzie wiedział, że jeżeli nie straszy upiór, to na pewno huh, to na pewno będzie albo fioletowy, albo biały. Wtedy zostanie, bo, bo czerwony został sam. No to jest dobry ruch. Dobra, to dajmy na to biały poruszy się tu i wygoni, dajmy na to. Ha, tylko że też ona, ona tutaj straszy, znaczy ma tą ciemność, także to też dużo nie pomoże. Więc dajmy na to, zamiast białego bierze fioletowego detektyw i zamieni się miejscem. Dajmy na to z nim. Po to, żeby był fioletowy sam w salce i będziemy już wiedzieli, że jeżeli straszy, to nie, to nam za dużo też nie pomoże. Za dużo nam nie pomoże, bo, bo ona jest sama i on jest sam i tamten biały też jest sam. No to wracamy do pierwotnego planu i białego przenosimy tutaj. I biały może wygonić inne postacie. Dajmy na to, jedną wygoni tutaj. Nie musi dla wszystkich tego robić. I upiór ma ostatnią, e, ostatni ruch, więc e, fioletowy może zamienić miejsce z... Mhm. Z kim on by mógł zamienić miejsce? Ha. Detektywowi nie został jakiś super ruch, ale dajmy na to, że... Nie, ruszy się jedno pole. Ruszy się jedno pole, bo... Albo nie, zamieni się z tym. Niech będzie. Już nie będę mieszał, zamieni się z tym, czyli on jest tutaj sam w salce. Eee...
Okej. No, no to niech tak będzie. I teraz przechodzimy do fazy straszenia. E, upiór mówi, czy straszy, czy nie. On mówi, że nie straszy. Upiór mówi, że nie straszy, więc możemy tak, wyeliminować tego, wyeliminować tego, jak również ją wyeliminować. No i pozostaje nam tylko jedna osoba, e, czyli biały, bo ponieważ nie straszył, a jakby jest ten obowiązek, odkrywamy. No i detektyw dosyć szybko wygrał grę. Jak widzicie, dosyć ciężko tutaj grę detektywistyczną zagrać na równych warunkach dla, dla obydwu graczy, ale mniej więcej widzicie, o, o co chodzi w upiorze w operze. Zazwyczaj właśnie ta gra trwa jedną bądź dwie, trzy tury, także bardzo szybko to przebiega. Często są fajne sytuacje, kiedy już pod koniec gry zostaje i powiedzmy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt jest, muszę zaryzykować i, i, i jakiegoś ruchu dokonać. No cóż, no mechanikę gry poznaliście. Jeżeli chcecie coś więcej na temat Upiora w Operze, porównania do mister Jacka, czy w ogóle gra mi się podobała, e, usłyszeć, to musicie koniecznie przejść do podsumowania. Tu oczywiście na ekranie pojawia się teraz link. A na tą chwilę dzięki wielkie za poświęcony czas. Do następnego. Cześć.